Kaliszowy buc. Rozpowiada głupoty, że do niego wypisywałam, a to nieprawda. Do tego opowiada głupoty, że ja zakochana byłam w nim. Już mnie obgaduje dziad. A proszę bardzo, kto mówił na live'ach, że jestem tą jedyną, że chce się ze mną spotkać, że przyjedzie do Wolbromia? Gówno nie przyjechał. Znaczy nie spotkał ze mną normalnie, jak z człowiekiem. W ogóle. Nie będę z nim niczego wyjaśniała, zablokowałam go. Sebastian Kalisz opowiada głupoty. Mówię, odpalę tego live'a i powiem, jaka prawda jest. Po prostu prawda jest taka, że palma odbiła. O ile można. Siedzi jakiś dziad i opowiada głupoty na mój temat. I gada o uczuciach, których nigdy nie było. Ja nigdy nie podrywałam go tak naprawdę. I najgorsze jest to, jak on żartuje ze mnie, to on tylko bekę kręci. Jak ja coś powiem, to od razu zakochana jestem. Co za ludzie. I to właśnie ludzie, którzy komentują to, co się przyczyniają do tego, że mam takie potem problemy. Zresztą, co w nim kobiety miałyby widzieć? Tą arogancję? Te kpiny? Niech się spotyka z Filipem, będzie najlepiej. Kłamstwa, szyderstwa i cały czas to samo. 2 dni spokoju nawet nie ma.